Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym, na kolejnym spotkaniu w Klubie Książki Empiku. Widzimy się z Wami tutaj na żywo, ale też online. Przypominam, że nasze spotkanie trwa trzydzieści minut, ale po spotkaniu tym trzydziestominutowym widzimy się jeszcze tutaj, czyli już żegnamy się z ludźmi online i będziecie mogli zadawać pytania i porozmawiamy sobie trochę bardziej kameralnie. Ja mam na imię Ola Pakieła, jestem dziennikarką literacką, piszę między innymi do Vogue'a i trenuję boks, co jest ważne w kontekście naszej rozmowy, bo cieszę się podwójnie na tę rozmowę. Bardzo się cieszę i mam przywilej poprowadzić dzisiaj spotkanie z Akopem Szostakiem, polskim zawodnikiem M M A, magistrem psychologii, dietetykiem, nauczycielem, influencerem, a teraz jeszcze do tego pisarzem. Całkiem dużo zadań. Cześć.
Cześć, dzień dobry wszystkim. No tak wyszło, trochę tego uzbierało się.
Właśnie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzień dobry, cześć. Spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o twojej książce Niedoskonały. Trochę już ci zdradziłam moje wrażenia na backstage'u, ale muszę tutaj jeszcze raz powiedzieć, że no jest to książka niezwykle szczera, odważna i no, pokazujesz nam tu swoje bebechy, wszystkie swoje bagaże, rozpakowujesz to wszystko i też dajesz ciekawe wskazówki dla osób, które mogą być w podobnej sytuacji jak ty, albo mogą przeżywać podobnie jak ty. I powiedz, jak się czujesz, jak teraz już wyrzuciłeś z siebie te wszystkie trudne emocje, bo otwierasz się w tej książce niesamowicie. Czy czujesz jakiś rodzaj ulgi? Jakie są teraz w tobie uczucia?
Tak szczerze to ciężko mi się trochę do tego odnieść, no bo książkę pisałem w prawie rok. Taki był zamysł, żeby pisać ją przez jakiś tam etap, żeby też, żebym mógł zobaczyć realnie jakąś zmianę, czyli wchodziłem w jakiś nowy etap mojego życia i chciałem tak trochę pokazać, jak będę się czuł. Sam byłem bardzo ciekawy, jak, ciekawy, ciekaw, jak będę się czuł. Miałem różne myśli, refleksje, szukałem jakichś odpowiedzi, rozwiązań. Myślę, że nie tyle czuję satysfakcję, że coś siebie wyrzuciłem, tylko jestem bardzo zadowolony, że miałem okazję dużo się nauczyć. No bo po pierwsze chciałem, żeby ta książka naprawdę była dobra, żeby coś wniosła. I na razie jak mi sporo osób na Instagramie pisze, no to chyba pozytywnie, więc to mnie bardzo cieszy. Ale też chciałem, żeby ona odpowiadała realnie na jakieś pytania, no nawet jeżeli może nie odpowiadała na pytania, ale żeby wskazała kierunek, gdzie tych odpowiedzi szukać. No bo wiadomo, moje pytania są moimi pytaniami, ale ten kierunek poszukiwania mamy wspólny.
No właśnie, bo tutaj ta forma jest bardzo ciekawa, bo może warto powiedzieć, że to nie jest tylko książka autobiograficzna, ale jest to też książka, która jest swego rodzaju poradnikiem. Nawet w formie przypomina momentami poradnik, dajesz bardzo sprecyzowane wskazówki i do tego bardzo, to jest bardzo ciekawe, znajdziecie tu też sporo nawiązań literackich. Bardzo dużo jest tych nawiązań do, od Ericha Fromma do Nietzsche, przez Nietzschego, przez, chyba tam był też Proust, ale teraz już sobie nie przypomnę do końca.
Dużo było tego, bardzo dużo.
Tak, bardzo, bardzo dużo fajnych nawiązań literackich, więc to jest też taki klucz do czytania tej książki. No i filozofia. Więc no tutaj chciałam się ciebie zapytać, skąd taki pomysł na taką formę? Czy to ci przyszło, wiesz, tak od razu, czy najpierw przyszła ta taka refleksja autobiograficzna, a potem stwierdziłeś, hmm, to jest chyba dobry pomysł, żeby też to połączyć z bardzo sprecyzowanymi narzędziami dla innych osób.
Tak całkiem szczerze to wszystko był przypadek. W sensie pomysł na książkę, jako w ogóle na książkę, on się urodził a, ojejku, z dwa lata temu, tak, bo rok temu zacząłem pisać, a sam pomysł urodził się rok wcześniej. I szczerze mówiąc, zamysł na książkę był zupełnie inny. W ogóle był inny. I już po wstępnych rozmowach, właśnie jak byłem z wydawnictwem, moje życie się zmieniło i wtedy po prostu napisałem maila do wydawnictwa, że bardzo mi przykro, ale musimy zawiesić pomysł książki w ogóle, no bo ten pomysł był całkowicie inny, wszystko było inne i, i, i no chyba nie powinienem pisać o tym, o czym chciałem pisać. Nie czułem się ani kompetentny w tamtej chwili, ani może w ogóle odpowiednią osobę, żeby poruszać kwestie, które chciałem poruszyć. Ale tak, napisałem do nich z tego maila no, gdzieś pod koniec marca, początek kwietnia. I w okolicach bodajże czerwca, może maja, chyba, chyba czerwca, chyba dwa miesiące mi dali, żebym ochłonął. Odezwali się do mnie, a może jednak wrócimy do tematu, tylko że wybierzmy inny pomysł. I trochę pomogli mi znalezienie ten pomysł, więc to też nie chcę mówić, że mi narzucili, raczej mi wskazali, że to byłoby fajne. Po zapoznaniu się z ich pomysłem też stwierdziłem, że w sumie no to może faktycznie będzie fajne, jakbym opowiedział trochę o swojej historii, chociaż w ogóle nie taki był zamysł, tam mojej historii miało w ogóle nie być.
No ale na tamten moment miałem tylko moją historię, więc, więc stwierdziłem, że może to nie będzie taki zły pomysł. Też miałem... O, wróciłeś? Chcesz coś powiedzieć? Nie. Chodź. Zresztą kolega też jest w książce, tak? Powiem.
Mega cute, tak, to jest też bohater książki.
Tak. Więc e, jako, że też ja akurat wtedy zacząłem prowadzić taką formę pytań i odpowiedzi na, na mediach społecznościowych, na Instagramie, gdzie ludzie mi zadawali różne pytania, często bardzo życiowe pytania i często te pytania pokrywały się z moimi myślami w tym kierunkiem, w sensie może myślami mam na myśli moje wątpliwości, które miałem i właśnie chyba, chyba jednak nie, tak? Jednak nie.
Za głośno, tata.
Tak, za głośno. Mam nadzieję, że nie będziemy mieć teraz niespodzianki. <laughs> A, więc to się pokrywało gdzieś z moimi pomysłami, pytaniami, na które chciałem sobie odpowiedzieć. Szukałem odpowiedzi. Nie szukałem odpowiedzi w internecie, tylko szukałem właśnie w książkach. Bardzo dużo czytałem wtedy. To też był taki, nawet nie wiem ile tych książek dokładnie przeczytałem w tamtym momencie, ale tego było bardzo dużo. Więc te myśli nie... <laughs> Więc jakby gdzieś to tam powiedzmy też te odpowiedzi właśnie szukałem od filozofów, psychologów, pisarzy, bo jednak poruszali różne kwestie życiowe, które gdzieś tam męczą człowieka od set, setek lat tak naprawdę. No i tak jak czytałem, trafiało to w moje samopoczucie i chciałem tym po prostu się podzielić.
Myślę, że to wspaniałe, że powstała taka książka. Nie wiem, jaki był zamysł na pierwszą, ale no, jestem przekonana, że ta książka może wielu osobom pomóc, ta, którą napisałeś teraz, wydałeś teraz. Muszę ci powiedzieć coś, bo w tej książce rozprawiasz się z wieloma stereotypami i mam takie poczucie, że wiesz, to jest, jesteś niesamowicie fascynującą osobą, bo jak się na ciebie patrzy, to człowiek na początku łapie się w taką pułapkę stereotypowego myślenia, nie? Że o, wytatuowany mięśniak ze stalowym spojrzeniem, pewnie no, w głowie siłka i tam, nie wiem, ustawki z chłopakami i tak dalej, no może bez ustawek.
Czasami.
Ale łatwo jest złapać się na takie stereotypowe myślenie. A tutaj się okazuje, że no, otwierasz się jako wrażliwy, bardzo mądry i um, mówię o tej mądrości też w kontekście inteligencji emocjonalnej, o której piszesz. E, mężczyzna. Chciałam już użyć słowa facet, to zaraz po- powiemy o tym, dlaczego nie używamy słowa facet. E, czy ty nadal się łapiesz na tym, że e, łapiesz kogoś, że, że wiesz, że ktoś wpada w takie stereotypy i jakoś stereotypowo do ciebie podchodzi?
Wiesz co, najczęściej latem, jak mam, tak, jak mam żonobijkę na sobie i na przykład, nie wiem, stoję na światłach, e, w przejściu dla pieszych i zawsze jakaś taka starsza pani jest, to widzę, że tak torebkę łokciem zasłania.
Jak masz żonobijkę tylko.
Zresztą ostatnio byłem w kawiarni w dresie i też tak jak przychodziłem, to pani torebkę przyłożyła. <laughs> Więc tak, czasami, czasami się łapię na tym, że tak, to, to trochę tak jest czasami, ale raczej rzadko, no bo też ja głównie przybywam albo, albo w domu, albo w gronie bliskich znajomych, no albo jak jest teraz rok akademicki, no to głównie na uczelni, no to tam raczej wszyscy wiedzą, co tam robię. Więc raczej rzadko, chociaż nigdy nie zapomnę właśnie, jak zaczynałem pracę na uczelni, byłem zaproszony na spotkanie takie dziekańskie w sprawie kierunku nowego, który miał powstać. I tam właśnie jedna z pań dziekan, która ekonomią się zajmuje, zresztą byłem jej studentem, żeby było śmieszniej, tak się zaśmiała, że, że wszystkie moje pomysły są super, tylko żebym nie kazał tatua- tatuaży robić. Ale no tak, czasami tak jest, że faktycznie my oceniamy ludzi powierzchownie, po wyglądzie, po nie wiem, kto ma jakąś fryzurę, jakie ubrania, czy ma tatuaże, czy nie. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że dzisiaj my wszyscy jesteśmy tak elastyczni. Myślę, że to słowo najlepiej pasuje dzisiaj do, do w ogóle do ludzi. Nawet jak tutaj no, nie jest nas dużo, ale każdy z nas wygląda zupełnie inaczej i każdy z nas ma zupełnie inną historię i dla wszystkich to jest okej. Więc wydaje mi się, że ten i tak taki stereotyp, on już trochę odchodzi do lamusa, ale no jednak troszkę jeszcze jest.
Zanim jeszcze porozmawiamy o tym facecie, bardzo mnie to też zafascynowało, bo to taka ciekawostka, którą bardzo bym chciała Państwu przeczytać z książki i o tym kryzysie męskości i w ogóle definicji męskości, która się pojawia u ciebie w książce, to chciałam się ciebie zapytać o ten taki początkowy rozdział. To jest bardzo ciekawe dla mnie. Jeden z początkowych rozdziałów, albo może nawet pierwszy, to jest, czy możemy tu przeklinać? Jeżeli chodzi o książce, no właśnie, to ty to powiedz, bo ja, wiesz, żeby było na ciebie.
Ta książka zaczyna się od razu od... od...
Jak, jaki jest ten tytuł?
<coughs> Kurwa. <laughs> To się od tego słowa się zaczyna, tak? W sensie zaczyna się od tego słowa, tak?
Tak, tak, tak.
Ale tytuł chyba chodzi ci o słowo szma... A, w kurw, okej, bo tam tak. Ale zaczyna się od słowa, tak, jakby to zaczyna się od razu, tak.
I mi się bardzo podoba, że ty rzucasz mięsem w tej książce, bo to nie jest taka książka właśnie pitu-pitu, my ci tutaj powiemy psychologicznie, jak masz sobie poukładać życie, tylko no jest taka ludzka po prostu. I ty na początku, na samym początku piszesz um, takie, takie zdanie. Myślałem, że to będzie proste zadanie, jak w sporcie. Trochę potrenuję i wygram te zawody. No i okazało się to jednak trudniejsze. Czy teraz z perspektywy czasu możesz powiedzieć, że mm, terapia i odzyskiwanie relacji z samego ze sobą, z samym sobą, to była właśnie jakaś taka najtrudniejsza walka? Czy w ogóle określasz to jako walkę, czy to jest ciągły proces?
Wiesz co, nie można moim zdaniem porównać sportu do tego, bo sport jest prosty, bardzo prosty w swojej strukturze. Są czynniki, na które oczywiście nie mamy wpływu, ale na większość rzeczy w sporcie mamy wpływ. I też ja nigdy nie uprawiałem sportu drużynowego, więc może mam trochę inną perspektywę. I w sporcie często dużo zależało realnie ode mnie. A w życiu ludzi, którzy są inni niż my. To tak jak jest z miłością, tak? No nie ma uniwersalnego języku miłością. Miłości ja mam jeden, ty masz uniwersalnego języku miłością. Miłości ja mam jeden, ty masz drugi, ktoś inny ma zupełnie, masz drugi, ktoś inny ma zupełnie swój własny, indywidualny, więc
Znakiem, taką wskazówką i dla mężczyzn, i dla kobiet. Możesz rozwinąć nam właśnie ten, to, co tam się zawiera, to znaczy jak interpretujesz tego nowoczesnego mężczyznę w kontekście właśnie czułego barbarzyńcy, o którym piszesz.
Wiesz co, faktycznie dzisiaj jest tak, że ja myślę, że różne grupy społeczne gdzieś tam walczą o swoją niezależność, co jest dobre, no bo uważam, że każdemu człowiekowi należy się jakaś taka jego niezależność, indywidualność. Wiadomo, możemy dzielić się poglądami, ale nikt nam nigdy nie powinien umniejszać. Nie musimy się zgadzać, ale jest różnica pomiędzy powiedzeniem, że mam inny pogląd, a powiedzmy jakoś cechowanie cudzego poglądu negatywnie. To jest zasadnicza różnica. I faktycznie my dalej żyjemy w świecie, moim zdaniem, gdzie ten patriarchat, czyli ta męskość tak dalej dominuje. Nawet jeżeli zwrócisz uwagę na wypłaty na wysokich stanowiskach, to jednak kobiety dalej dostają mniej, ale w takiej sferze społecznej to faktycznie częściej się zwraca na te potrzeby trochę kobiece niż męskie. Wynika to z tego faktu, że te kobiece, potrzeby kobiece przez wiele lat były tłamszone i dalej niektóre są, i to nawet nie tak dawno, bo tak naprawdę nawet od kiedy kobiety mogą legalnie studiować, to wcale nie jest tak odległy czas, jaki nam mógłby się wydawać. Więc rozumiem to, ale faktycznie na tą męskość dzisiaj jest trochę tak, że z jednej strony też taki paradoks, też powiedziałaś, musimy, że tak. Mężczyzna musi to, musi tamto. Wszyscy ludzie w ogóle dzisiaj to czują, że muszą spełniać oczekiwania innych. I myślę, że to w ogóle jest takie bardzo, może nie krzywdzące, ale powoduje, że czujemy się zagubieni, bo my musimy spełnić oczekiwania innych, a nie do końca zawsze wiemy, o, o co tym innym ludziom chodzi. I w aspekcie tej męskości tutaj faktycznie pojawia się kryzys nowo, nowoczesnego mężczyzny, bo zobacz, Dalej trzeba być twardym, dalej trzeba być męskim. Nawet jak oglądasz czasami takie śmieszne, w ogóle jak wszyscy oglądacie takie śmieszne filmiki na TikToku, na Instagramie, gdzie bardzo często nawet młode kobiety się wypowiadają, więc nie mówimy o pokoleniach starszych, tylko mówimy o młodych, to są młode dziewczyny, siedemnaście osiemnaście lat, które mówią, ile ich mężczyzna musi zarabiać. To są bardzo często wysokie kwoty. E, tak, to po trzydzieści pięć tysięcy, czasami tak, czasami więcej.
Złotych na godzinę.
E, te wymagania też często są bardzo takie wysokie. Na innych filmach znowuż, e, wiesz, tutaj mężczyzna musi być czuły, musi rozumieć emocje, musi umieć wysłuchać. Na innych musi być, e, nie wiem, mieć metr dziewięćdziesiąt wzrostu i dwa metry wszerz najlepiej, więc tych wymagań jest bardzo dużo, tych stereotyp-, stereotypów męskości w ogóle dzisiaj jest bardzo dużo. I czasami mam wrażenie, że one się wykluczają.
Tak. Też, też miałam takie wrażenie, że yy, mówisz o tych filmach instagramowych czy o tych TikTokach. Rzeczywiście, gdybym była młodym mężczyzną, to czułabym się bardzo w tym zagubiona, czego właściwie ode mnie <laughs> chcą te kobiety. Jak, jaki ja mam być?
Wiesz, ja pamiętam moją pierwszą pracę, kiedy miałem mm, taką oficjalną pracę, kiedy miałem dziewiętnaście lat. Mm, praca,
Zrobienia do podziemia.
nie, no w sensie, wiesz, no, no, no powiedzmy. E, no to pracowałem w sklepach, w sklepie z odżywkami wtedy, w Galerii Mokotów. No wiadomo, wtedy nie było takiej inflacji, więc dostawałem wtedy tysiąc dziewięćset złotych i to na pewno, nie wiem dokładnie jaki przelicznik jak na dzisiaj by to było, ale powiedzmy, no te tysiąc dziewięćset wtedy było okej generalnie. E, więc załóżmy, że na dzisiejsze byłoby to trzy tysiące złotych. Załóżmy. No i jakbym wtedy słyszał, że większość, nie wiem, kobiet, z którymi chciałbym się spotykać, oczekiwałoby, żebym zarabiał dziesięć razy więcej, czyli trzydzieści tysięcy, no to myślę, że ta moja męskość dostawałaby bardzo mocno po, po dupie po prostu. No bo w tym momencie od razu na dzień dobry wchodzę w świat, w którym wiem, że nie spełniam czyichś oczekiwań. Też w ogóle nawet badania, jeżeli zerkniesz, to według badań naukowych dla kobiet bardziej atrakcyjni są mężczyźni trzydzieści plus bardzo często, ale przed czterdziestką, bo to jest taki wiek, w którym mężczyzna już jest bardzo często na pozycji nawet takiej materialnej, dosyć dobrze ustawiony. Nie jest to wina tylko i wyłącznie moim zdaniem znowuż tych kobiet, że one dokonują takich wyborów, bo my tego jesteśmy uczeni kulturowo. My kulturowo jesteśmy uczeni od lat i to, to się zmienia, bo zmieniają się poglądy, ale to dalej gdzieś tam się utarło, że mężczyzna jest głową rodziny, mężczyzna powinien zapewnić dobrobyt. Oczywiście kobiety dzisiaj też bardzo się chcą rozwijać i robią to i to jest super, ale podświadomie gdzieś to z tyłu głowy dalej jest, że mężczyzna powinien być wyżej. Zobacz, że często to się zdarza, że kobiety sukcesu mówią, że na przykład nie potrafiłyby się spotykać z kimś, kto nie osiągnął podobnego sukcesu.
I wydaje mi się, że dzisiaj dużo mężczyzn się boi. Po prostu się boi. Po pierwsze boi się przyznać, boi się powiedzieć szczerze, więc trochę chciałem to wskazać w tej książce, ale oczywiście oddając pełny szacunek i zrozumienie, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
No właśnie, ja tutaj chciałam przeczytać Państwu taki mały fragment, bo yy, ja myślę, że to jest taki fragment, który fajnie sobie wydrukować i powiesić na przykład nad biurkiem, ale mam tu kilka takich fragmentów. Jeden nawet wymyśliłam sobie, yy, jakbym musiała wybrać jakiś yy, cytat na tatuaż, w sensie ktoś by mi powiedział, musisz zrobić tatuaż sobie z tej książki, to też mam taki fragment.
No, to jestem ciekaw.
Powiem ci, mogę ci teraz powiedzieć.
No.
Bój się i działaj.
Okej. To już wiem, jak, to wiem, jaki sobie zrobię.
No fajne. <laughs> Na, nad ten, przepraszam, już tutaj się rozpasałam. E, dobra, przeczytam Państwu ten fragment, bo mi się wydaje, że on jest bardzo ważny. Mm, czego się nauczyłem w kontekście tego, co, co, o czym teraz mówiliśmy. Czego się nauczyłem w najtrudniejszych miesiącach mojego życia po rozstaniu z żoną? Że męskość polega na umiejętności utrzymania równowagi między przeciwstawnymi cechami, na sile, ale i delikatności, na stanowczości, ale i wrażliwości na potrzeby innych, na zaradności, ale i gotowości przyznania, że z czymś sobie nie radzimy. Nie postrzegam już tego puła- jako pułapkę, w którą parkują, pakują mężczyzn oczekiwania kobiet. No ładne.
No bo trochę tak jest. W sensie, wiesz, żeby też było jasno, mężczyźni też mają oczekiwania. I znowuż według badań dla mężczyzn na przykład te kobiety młodsze są bardziej atrakcyjne, no bo kulturowo jest to kwestia właśnie, że nie wiem, e, no dalej niestety badania na to wskazują, że osoba, która no jest bardziej no, płodna, powiedzmy, tak, czyli można zbudować rodzi- rodzinę. Więc nawet gdzieś te kanony piękna też bardzo często z tego się wywodzą, a to po prostu wywodzi się z naszej kultury. Więc te oczekiwania są oczywiście w jedną i w drugą stronę, tylko z racji tego, że mówiłem o sobie, no to przedstawiłem trochę męski punkt widzenia, bo zresztą tam jest ten nawet e, rozdział facet, tak, którym ja w ogóle tego słowa gdzieś tam też używałem często, ale kiedy zapoznałem się z genezą w ogóle słowa facet, no to się okazuje, że to trochę taki mm, samopocisk, no bo jest to słowo raczej, które jak się pojawiło w literaturze polskiej, to był to taki ktoś, taki babidame, ktoś raczej do zabawy, trochę taki błazen, z którego możemy pożartować sobie, pośmiać się. A mężczyzna to jednak, wiesz, ten mąż czynu, to, to, to jest, wiesz, coś taki poważny, fajny. I bardzo często określenie facet w ogóle weszło na co dzień. Nawet jest taka w ogóle książka, Facet zwierzę do towarzystwa. Coś takiego jest.
Okropne, piszesz o tym, francuska książka, tak.
Tak, tak, tak. To jest... I w sensie to pokazuje, wiesz co, to pokazało mi taki trochę paradoks, że bardzo często kobiety by chciały mieć takiego wrażliwego mężczyznę, co jest super, Ale w sumie trochę szpilę można mu, mu, mu wcisnąć i niestety z przykrością muszę przyznać, że na przykład poklepanie mężczyzny po brzuszku i pośmianie się, o, przytyłeś, to jest super, ale powiedzenie tego kobiecie, to, to, to skończy się obrazą na jakiś okres, może krótki, i w sensie chodzi mi o to, bo po prostu, wiesz, od mężczyzny oczekuje się, że on się nie obraża. Jego nic nie rusza, jego nic nie boli. I nawet ten żart, że mężczyzna przytył, to nie jest coś złego, to raczej po prostu, no przecież ty się nie obrazisz za to, przecież dla ciebie to jest okej. Więc to są te oczekiwania kulturowe. I myślę, że warto byłoby z nimi też, wiesz, zrobić porządek, że jednak no, ten mężczyzna ma bardzo duże potrzeby, bo nawet a propos depresji, bo taki rozdział jest, no ten rozdział trochę wynika z dwóch faktów, bo po pierwsze jest to temat mojej rozprawy doktorskiej, w sensie jest to jeden z elementów, depresja, a drugi element, że w trakcie przygotowywania badania do tej rozprawy okazało się, że sam to mam. Taki trochę paradoks wyszedł. I według statystyk mężczyźni mają częściej depresję, ale więcej samobójstw z powodu depresji dokonują mężczyźni. To robią bardzo skutecznie. Czyli to pokazuje, że depresja jest niedoszacowana bardzo często u mężczyzn i w ogóle nawet jak robiliśmy badania naukowe do tej mojej rozprawy doktorskiej, to odpowiedziało tam siedem tysięcy sto sześćdziesiąt odpowiedzi chyba wyszło. I dziewięćdziesiąt trzy procent ankietowanych to były kobiety. Tylko siedem procent ankietowanych to byli mężczyźni. Była to ankieta dobrowolna. Chodzi o to, że mężczyźni w ogóle nie są do końca zainteresowani dbaniem o swój dobrostan psychiczny albo braniem udziału w ankiecie, w edukacji na temat właśnie takich potrzeb psychologicznych, bo my od dzieciństwa słyszeliśmy, że mamy być twardzi.
Nie masz się jak baba.
Tak. Jest nawet taki film, tak? Faceci nie płaczą? Chyba, chyba chłopaki nie płaczą, właśnie. Więc tego byliśmy uczeni. Byliśmy uczeni, że możemy sobie nawet w zęby dać, a teraz się okazuje, że już nie można. I to też jest taki trochę problem, szczególnie dla tych z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, że kiedyś danie sobie w zęby za budynkiem, za szkołą było okej, a dzisiaj już nie jest okej. I w sumie to dobrze, że nie jest okej, tylko problem polega na tym, że dla nas, my mieliśmy na to wtedy pozwolenie. E, czyli, że, bo to też jest kulturowo, agresja męska jest bardziej akceptowana niż męskie łzy. Jak mężczyzna płacze, to coś z nim jest grubo nie tak.
To prawda.
A jak dali se w mordę, no, no to są mężczyźni, dali se w mordę, to jest okej.
No właśnie, dużo o tym piszesz też w swoim rozdziale o dzieciństwie, bo gdy piszesz o terapii, o tym takim procesie właśnie dochodzenia trochę do tego, kim jesteś, pojawia się taki właśnie rozdział bardzo trudny o tym, że trzeba te bebechy z siebie wyrzucić, że trzeba te walizki bagażu bardzo trudnego rozpakować. Piszesz o D D A, o D D D, czyli rodzinie dysfunkcyjnej. No i mam takie wrażenie właśnie, że ten Mały chłopiec, którym byłeś, nie był nauczony, jak radzić sobie z emocjami, że zresztą piszesz o tym, że nie miałeś takiego wsparcia w tym, żeby ktoś ci powiedział po prostu, hej, no możesz się popłakać. Myślisz, że teraz to się zmienia? Bo ja widzę jakiś taki, wiesz, taką zmianę w podejściu do chłopców, do wychowywania chłopców, że już teraz nie mówimy raczej o tym, że ta siła musi pochodzić właśnie z pięści, tylko że można się jakoś bardziej otworzyć emocjonalnie, że chłopcy mogą płakać. Widzisz to?
Wiesz co, to, to nie jest nawet tak, że ja nie czułem, ja nie widziałem, tylko myślę, że to dotyka nas wszystkich, w ogóle wszystkich, że wiesz, nas wychowywali rodzice najlepiej jak umieli. I też nie mam pretensji żadnych do nikogo i nie chcę, żeby ktoś miał pretensji na przykład do swoich rodziców, że nie nauczyli być go czułym. Bo oni robili to tak, jak zostali nauczeni, najlepiej jak potrafili. Ta dziedzina w ogóle psychologii, dobrostanu psychicznego, to, to bardzo się rozwija. I dzisiaj my faktycznie żyjemy w takich czasach, że mamy większą wiedzę, ale dzisiaj mamy nowe problemy. W sensie, więc to jest zawsze tak będzie, że my zawsze będziemy się otaczać problemami, no bo takie jest życie. Nie da się żyć w społeczeństwie i jednocześnie nie mieć problemów. Tak samo jak nie da się mieć zawsze racji. To tak psychologowie często mówią, że albo masz rację, albo masz relację. Że nie da się mieć jednocześnie racji i relacji, że to się bardzo często, no bo jakakolwiek relacja, nieważne czy romantyczna, czy, czy nie wiem, przyjacielska, braterska, jakakolwiek, wymaga kompromisu. Więc z jednej strony jest trochę łatwiej faktycznie, coraz więcej osób daje większe przyzwolenie dzieciom. Z drugiej strony później za chwilę czytamy, że te pokolenia lat osiemdziesiątych oni byli wychowywani taką lepszą, bardziej twardą ręką, więc teraz znowu pojawia się porównanie, że tamto pokolenie było lepsze, bo było więcej czasu na dworzu, mniej przed komputerem, tam ktoś się wywrócił, nie płakał, nikt nad nim nie skakał, więc nie ma moim zdaniem idealnych rozwiązań i, i nie umiem podać idealnego rozwiązania. Ja uważam, że jedyne, co my realnie możemy zrobić, to dać każdemu przestrzeń na jego emocje, bo tego ludzie potrzebują. Ludzie potrzebują, zresztą nawet tylko taka ciekawostka, zjawisko, zjawisko hejtu. Bo hejt w internecie jest dzisiaj jest bardzo mocny, ale ludzie, którzy czasami piszą złe rzeczy, jak zobaczycie ich zdjęcia, to są normalni ludzie, którzy mają często rodziny, dzieci, niektórzy chodzą do kościoła.
Nawet pieski czasem mają.
Oczywiście, że tak. I z tym hejtem też jest tak, i też to wskazują badania, że hejtowanie w internecie uaktywnia te same obszary mózgu u nas, co na przykład czekolada, alkohol, narkotyki. Daje nam to takie wyzwolenie, możemy z siebie to wyrzucić na chwilę. Czyli ludzie szukają po prostu możliwości regulacji swoich emocji. Ja też trochę inaczej zacząłem na to zjawisko hejtu patrzeć, od kiedy to, to dotarło do mnie. Więc to jest nowy problem, z którym ludzie dzisiaj się mierzą. Kiedyś nie było takiego, w sensie Hejt był zawsze, wiesz, jak chodziłaś do klasy i na trzydzieści dzieciaków dwójka ci obgadywała, no, trójka, no bo to będzie łatwiej, zobacz, to jest dziesięć procent. No ale dziesięć procent w internecie to są tysiące i setki tysięcy, czyli ta, to zjawisko hejtu po prostu dzisiaj ma inną, e, inne liczby mają. Ale widzisz, to zawsze jest, to zawsze było i najważniejsze, co możemy dać to ludziom, to właśnie tą przestrzeń.
Musimy się pożegnać teraz ze wszystkimi, którzy są z nami online. Ja nie wiem, jak ten czas z tobą mija, ale ja myślę, że jeszcze bym mogła z tobą porozmawiać chyba ze dwie godziny.
To już pół godziny?
Tylko no, prawda, że szybko? Więc y, ja bym poprosiła o brawa y, dla wszystkich, którzy byli z nami online i dla ciebie właśnie na tym krótkim spotkaniu.
Dziękuję.
<laughs> Żegnamy się i następnym razem zapraszamy was wszystkich do klubu Książki tutaj, bo myślę, że jeszcze będzie bardzo dużo ciekawych tematów poruszanych za sekundkę. Tymczasem bardzo wam dziękujemy.